Witam, drodzy Państwo, nazywam się Karol Burzyński i dziś wymodelujemy sobie domek za pomocą rozszerzenia VisualARQ do Rhino 7 oraz do Rhino 6. Natomiast wymodelujemy praktycznie bez modelowania. Będziemy korzystać z gotowych elementów bibliotecznych w tym rozszerzeniu. Dodamy własne. Będzie to takie pierwsze podejście użytkownika do tego genialnego rozszerzenia, które jest bardzo, bardzo potrzebne nie tylko w architekturze, ale również w innych branżach, ponieważ wprowadza do Rhino system parametrycznych bibliotek, całkowicie wymiennych, z wieloma tagami, formacjami bimowskimi, które przydatne są praktycznie w każdej branży. Dlatego też uważam, że każdy przedstawiciel, obojętnie jakiej branży, nie tylko architektonicznej, powinien taki dodatek VisualARQ posiadać w swojej kolekcji. Dodatek ten, rozszerzenie, plugin, jak zwał, tak zwał, składa się z dwóch głównych elementów widocznych w samym programie głównym, czyli w Rhino czy w Rhino. Jest to na pewno obecność w menu oraz zestaw ikonek. Są cztery takie główne zestawy ikonek, które są widoczne, które można sobie włożyć obojętnie w którym miejscu w obrębie interfejsu użytkownika. Zwróćcie Państwo uwagę, że póki co dodatek jest dostępny tylko w języku angielskim, ale niedługo pojawi się również w języku polskim. Ja sobie tutaj nazwy tych zakładek od razu przetłumaczyłem, bo jest to bardzo łatwe. Wobec tego proszę zwrócić uwagę, wciskamy prawy klawisz myszki na poszczególnych zakładkach, wciskamy właściwości i po prostu zmieniamy sobie wersje angielskie na wersje polskie. No to było bardzo łatwe, więc od razu zdecydowałem się na taki krok. Także mamy cztery główne zakładki: obiekty, czyli Objects, VisualARQ Objects, VisualARQ Edit, czyli edycja, VisualARQ Documentation, czyli dokumentacja i VisualARQ Tools, czyli narzędzia. Szybciutko tak przelecę i omówię poszczególne ikonki, więc w pierwszej zakładce mamy możliwość tworzenia ścian, ścian kurtynowych, następnie belek, kolumn, czyli słupów, następnie drzwi różnego rodzaju, okna, schody, balustrady, stropy, dachy, meble i tak zwane elementy, czyli wszystkie inne rzeczy, które do innych kategorii się nie zmieściły. Jeśli chodzi o edycję, to możemy obiekty ze sobą scalać, odejmować, łączyć. Jest jeszcze dokumentacja, której główną rolą jest automatyzacja tworzenia rzutów na arkuszach, planów poszczególnych pięter itd., itd., zarządzanie przekrojami, sekcjami i są także narzędzia, które tworzą zespół funkcji, które potrafi nam eksportować, importować różne dane oraz tworzyć rzeczy, które nie są ujęte w bibliotekach. I to w skrócie tyle, jeśli chodzi o te poszczególne ikonki. Możemy zaczynać projekt, wybieramy sobie plik nowy. No i proszę zwrócić uwagę, że ja pracuję w Rhino w języku polskim, więc nie mam wszystkich dostępnych szablonów, a już na pewno nie mam tych z VisualARQ. Wobec tego wystarczy zmienić katalog, localization. Tutaj wybieram ENUS, template files, czyli szablony i tutaj już mam dostępne VisualARQ szablony i jeden z nich wybiorę. To jest bardzo ważne, żeby pracować na szablonie VisualARQ, ponieważ tam są wszystkie te nowe oznaczenia i fajne nowe funkcje. Jak widzimy, jest skala, są porobione nowe tryby wyświetlania. Tutaj zmieniłem akurat na zwykłe cieniowanie, tutaj także i mamy poziomy konstrukcyjne i od nich zaczniemy. Edit levels, czyli poziomy konstrukcji konstrukcyjne, czyli na poszczególnych wysokościach będziemy tworzyć piętra. Jak widzimy, mamy floor 1, czyli piętro pierwsze, które domyślnie jest, zobaczmy, stworzyłem nowy poziom, który piętro pierwsze było domyślnie na wysokości 0 metrów, stworzyłem pierwsze piętro na wysokości 3 metrów. Następnie dodam jeszcze jeden poziom konstrukcyjny. Oczywiście w tej chwili musiałbym kliknąć na building, czyli na domek i teraz dodam właśnie nowy poziom konstrukcyjny, będzie to poddasze. To domyślnie floor 1 sobie za chwilę usunę. Tutaj jeszcze zdecydowałem się jeden poziom konstrukcyjny stworzyć na szambo i takie różnego rodzaju rurki, które będą pod ziemią i właśnie dlatego dałem tutaj -1.
Drodzy Państwo, ja nie jestem architektem, ja po prostu chciałbym pokazać te rozszerzenie z punktu widzenia kogoś, kto po prostu chce wykorzystać jak najwięcej elementów, natomiast niekoniecznie zajmuje się architekturą. No i w międzyczasie skasowałem te pierwotne piętro i zrobiłem nasz parter na wysokości 0 metrów. No i zobaczmy, jak to wygląda. Poziomy konstrukcyjne, jak widać, momentalnie widać w rzutniach, co mnie bardzo cieszy. To bardzo ułatwi nam pracę na przyszłym domku. Jeszcze tylko, drodzy Państwo, skoro zdecydowaliśmy się wszystkie poziomy konstrukcyjne po polsku nazwać, no to warto również zamienić główne słowo building, czyli budynek, na również polską wersję. Wystarczy na głównym oknie tutaj, jeszcze raz uruchomię to okienko, poziomy konstrukcyjne, pojedynczy lewy klik i mogę zamienić sobie na polską wersję bez problemu.